O kurde. No tak. Kto by się spodziewał po dwóch rybach? No to był duży jaź. Ale spieprzyłem. Cholera. No i witam wszystkich z nad wody. Dzisiaj kolejny dzień poszukiwania jazi. Szybki popołudniowy wypad. Także nie ma się co zastanawiać, czas zacząć łowić. Może jeszcze jakiś klonek. To ciepło, które zrobiło się w ostatnich kilku dniach, powinno je obudzić do brań. Mam cichą nadzieję, że uda mi się złowić pierwszego jazia w tym roku. Dla mnie jaź zawsze taki gatunek, który jest zwiastunem wiosny. No i cóż, mam cichą nadzieję, że uda się jakiegoś dziabnąć. A przy okazji może jakiś klenik czy cokolwiek innego z płetwami. Zobaczymy. 2 godzinki do wykorzystania. Mam zamiar wykorzystać jak najlepiej. Czy się uda? Czas pokaże. O, co to było? To na pewno nie było drzewo. Czyżby? Nie wiem. O, ale jaja. Był skubaniec. Ale trzeba spróbować trochę lżej. Przy samym haczyku obciął mi tantę. Był. Ja, skubany. Są. Aha. Próbował ściągnąć gumę z haka. Damy mu jeszcze jedną szansę. <clears throat> Jest. Pierwsza ryba dzisiaj. Ale to brzmi jak kleń. Jeszcze lepiej. Okoniasty. Całkiem zgrabny. No dobra. Pierwsza ryba zaliczona. Leć. Czyli ten zestaw kolorystyczny daje radę. No ale tam ze środka miałem jakieś branie bardziej właśnie jaziowatego.
No proszę. Zmiana przynęty i od razu branie. Ale to wydaje mi się, że to jest kleń. Jeszcze gorzej. Dlatego tu nie było innych ryb. Siedzi i rozbójnik. Dobrze, że nie odciął mi fluorokarbonu. Nie puszczaj. No, dostał w miecz, także nożyce w sensie jakby się nawet nie wyhaczył. O. Zmykaj. Tarło powinieneś mieć. Gnojku. Ale piękne branie z opadu zaliczone. Typowo przynęta szczupakowa, 27 mm na typowej szczupakowej główce. 1,5 grama. Cały zestaw też taki typowo szczupakowy, że tak powiem. No dobra. No tu wygląda idealnie. Jak tu nie będzie jazia czy klenia, to nie wiem, gdzie je znajdę jeszcze. Odbijający prąd. Do tego tutaj chwila takiego uspokojenia się. No, na wiosnę idealne miejsce kleniowo-jaziowe. Zobaczymy, czy klenie lub jazie podzielają moje zdanie. Coś się skusiło. O, jest pierwsza klucha. Niewielki, bo niewielki. Ale zawsze tak się spodziewałem. Nie wychodził do powierzchni, więc jaź to nie mógł być. O, taki. Uciekaj.
Siedzi następne zwierzę. Co toż teraz? Pasiasty. No bywa. Trochę mniejszy od kolegi, ale ryba to ryba. Już tutaj trochę wyjąłem, ale jeszcze jeden rzut nie zaszkodzi. O kurde. No tak. Kto by się spodziewał po dwóch rybach? No to był duży jaź. Ale spieprzyłem, cholera. W pierwszym momencie myślałem, że to zaczep, a to był potężny jaź. Już czułem, jak się przewalił pod powierzchnię, znaczy przy dnie. Ja pierdzielę. Ale z samego dnia O Jezu. No. Czyli są i żerują. No i biorą, najważniejsze. O Jezusie, słodziusieńki. W morelach kurka wodna, no. Nie chcę przeklinać, ale czując po tym, jak wędka zadziałała, to to była ryba rzędu 2 kilo plus. Jest coś fajnego. Nie idzie do powierzchni. Żeby drugi raz się skusił. No nie. <laughs> A może to był ten kolega? A, nie muszę być na siebie taki zły. Chodź tu, zającu. Szybka winda. No, w pijawkach, ale żeruje. Chodź. Miałeś być wielkim jaziem, jesteś prawie wymiarowym szczupaczkiem. Uciekaj. W panierce. Drugi śliski dzisiaj, no. No nic. Opowiadam o straconym braniu. Jaziasty mógłby nie wziąć po raz drugi, a to zielony. No bywa.
Najważniejsze, że biorą. Szkoda, że nie to, co bym chciał, ale... No dobra, nie narzekam. Robię swoje. <clears throat> W pierwszym opadzie. Jezus, o co chodziło teraz? Ale to raczej nie był też jaź. Urwany? Nie. Za lekko zaciąłem. Nie spodziewałem się w ogóle, że coś takiego będzie możliwe. Źle zareagowałem. Trudno, bywa. Brzmiało jak kleń, szczerze. Też raczej z tych niewielkich. O. Teraz prawidłowo. Co? Co teraz się dzieje? Wszystko gra. O, ale to zaśmierdziało jaziem. No tutaj brzmi bardzo fajnie. Wcale mi się nie zdziwił, jakby coś tutaj wzięło. W pierwszym rzucie. Co za gnojki, no. I też szczęście, że nie obciął, ale ten to już jest ogólnie przegięcie pałki. No dobra, uciekaj. W drugą. Masakra. No, do przywiązania. Było do przewidzenia. No tu też wygląda obiecująco. Może w końcu się uda.
Dobra, kleniasty. Szybki hol bez ceregieli. Niech wraca. Czyli co? Dwa okonie, <laughs> trzy szczupaczki. Tam jakieś takie odepchnięte brania i wydaje mi się, że to mogły być jazie. Tutaj klenior. A ja bym chciał jazia. Znowu kleniorek, tak mi się wydaje przynajmniej. No chodź tu, kolego. Ja. Znowu niewielki klonek. Opuszczaj. Okej. I do siebie wracaj. Całe statko tutaj ich pływa chyba. Tam się coś spłoszyło. No dobra. Jest i tutaj coś w końcu. No, klenik albo okonek, ale raczej klenik. Piękny, ciemniuteńki. Taki jegomość. Uciekaj. Jednak coś tu było.
Dobra. Idę jeszcze wrócić tam na kwadrans 5-6 rzutów. I zostało mi z 20 minut już totalnego zachodu słońca. Jeżeli miałbym gdzieś jeszcze jazia złowić, to na tym odcinku dzisiaj spróbowałbym tam. O. No cóż, może mi się to uda. Byłoby fajnie. <clears throat> No i tak, w jednym miejscu, w którym wydaje mi się, że miałem kontakt z jaziami, już teraz nic się nie działo, ale tutaj, gdzie zaczynałem, też wydaje mi się, że jaź uderzył w moją przynętę i ją przyciął. Więc na sam koniec postanowiłem spróbować jeszcze raz tu. O. Co teraz? Za zwariowana ryba. Mhm. Właśnie, to jest to. Dzisiaj, kurde, najwyraźniej jest dzień szczupaka. Naprawdę. Wątpię, że to wcześniej szczupak mi odciął przynętę, ale sporo ich dzisiaj miałem na wędce. Niemniej rzucę tu jeszcze kilka razy, bo wieczór to jest też ten moment, w którym jazie nawet po całym dniu jakiegoś odpychania przynęt potrafią te 10-15 minut przycisnąć. I mam taką cichą nadzieję, że coś takiego mnie spotka. Aha. Kolejny szczupak. Normalnie szaleństwo szczupakowe dzisiaj tu, ale pierwsza obcinka. Nie wiem, czy jest sens jeszcze machać. A, jestem wędkarzem, zawsze jest sens. Dobra. Teraz pytanie, czy uda mi się jeszcze znaleźć jazia. Ale dosłownie daję sobie 5 rzutów, jak w 5 rzutach nic się nie stanie. Kończę na dzisiaj.
Nie no, kurde. Co to jest za masakra. Nie, kończę już teraz. No. Bywa, nie chce mi się już tych szczupaczków łowić. No cóż. Kolejne poszukiwanie jazi kończy się raczej dobrym żerowaniem szczupaków, czego się w sumie nie spodziewałem. Ale cóż. W końcu, że tak powiem, dopnę swego. Złowię tego wiosennego jazia. Zapuszczę faktyczną wiosnę. No, zobaczymy, ile jeszcze to wypadów zajmie. Z drugiej strony stadko kleni złowione, kilka okonków, no i szczupaki, które miały być jaziami. Pozdrawiam i do zobaczenia nad wodą.